Witamy Państwa na konferencji prasowej po meczu drugiej kolejki Fortuna pierwszej ligi, w której Korona Kielce pokonała na Suzuki Arenie Puszczę Niepołomice 3-1. Jest z nami trener gości, pan Tomasz Tułacz. Dzień dobry, dobry wieczór, trenerze.
Dobry wieczór.
Poproszę o komentarz do dzisiejszego spotkania.
Gratulacje dla Korony. Wygrała zasłużenie, dlatego że szczególnie do przerwy mogła zamknąć ten mecz, a wynikało to z tego, że w tych pierwszych 45 minutach niektórzy zawodnicy chyba długo dochodzili do siebie, że jest tyle kibiców, że jest mecz, w którym jest rywal bardzo zdeterminowany i miałem wrażenie, jakby to co niektórych moich zawodników bardzo zaskoczyło. To, co zaprezentowaliśmy do przerwy, to nie jest DNA Puszczy Niepołomice, to spory zawód dla mnie i chyba dla samych chłopaków. No, wiadomo, ten zespół jest całkowicie nowy i wygląda na to, że będzie zdobywał te szlify w tej pierwszej lidze przy każdym kolejnym meczu, ale to, czego nie zaakceptujemy i nigdy nie przejdziemy do tego obojętnie, to jest strach. Mnie nie interesuje granie na tym poziomie z głową, w której z tyłu są jakieś obawy i to było widać do przerwy i jedyny pozytyw w wyniku do przerwy to jest to, że Korona nie zamknęła meczu. W taki sposób nie możemy grać i to można być słabszym, można mieć gorszy dzień, ale trzeba się postawić, trzeba być w tym wszystkim odważnym. Zupełnie inaczej myślę, że to wyglądało po przerwie, aczkolwiek nie uniknęliśmy prostego błędu przy stracie drugiej bramki. Chwała chłopakom, że był moment, w którym doprowadzili do kontaktu i myślę, że gdyby nie banalna strata i stracony gol na 3-1, to ten mecz by trochę dłużej potrwał, jeżeli chodzi o emocje z jednej i z drugiej strony. Tyle. Ja myślę, że Korona do jakości dołożyła charakter. To jest ta różnica z tamtego roku i jak będzie szła w tym kierunku, to będzie takim zespołem, na jaki tutaj solidnie wszyscy pracują, zabezpieczając pewne sprawy organizacyjne i środki, że no, będzie to zespół, który będzie faworytem. Faworytem już jest, ale będzie to zespół, który który myślę, że solidnie włączy się do awansu, walki o awans do Ekstraklasy. My, tak jak powiedziałem, 15 seniorów, próbujemy tworzyć zespół zawodników, którzy muszą niestety albo stety przede wszystkim wyjść od tej podstawy, od tego fundamentu, który jest na Puszczy, czyli z cech mentalnych, a piłkarsko też się obronimy. Bez tej podstawy nie mamy o czym marzyć, ale myślę, że mimo tego, że w drugiej połowie straciliśmy dwie bramki, to za tą postawę w drugiej połowie tutaj no, była ona zdecydowanie lepsza niż do przerwy.
Gościem drugiej części konferencji jest trener Dominik Nowak. Trenerze, poprosimy o komentarz do dzisiejszego spotkania.
Najpierw może odkręcę wodę, bo ostatnio były problemy, więc
Aha, dobrze, dziękuję.
no, na pewno cieszymy się z tego drugiego zwycięstwa. Ja powiem tak, że dzisiaj taka wygrała dojrzałość piłkarska mojego zespołu. Było widać, jeżeli chodzi o zawodników, taką dużą energię, jeżeli chodzi o wejście w samo spotkanie. Te założenia, które sobie nakreśliliśmy, myślę, że one były na pewno dobrze realizowane, perfekcyjnie, szczególnie tej pierwszej połówce, gdzie mogliśmy zamknąć to spotkanie lepszym wynikiem, mieliśmy sytuację. Natomiast oczywiście cieszy to, że graliśmy bezpiecznie. No, przytrafiły nam się 2-3 niefrasobliwe takie błędy wynikające troszeczkę z samouspokojenia, bym powiedział, bardziej zespołu przy tym, co się działo na boisku. Druga bramka, 2-0 i na pewno zwracaliśmy też w przerwie uwagę chociażby na to, że przeciwnik może zmienić to ustawienie, zmienił to ustawienie. Natomiast strzeliliśmy drugą bramkę, ona była istotna i zabrakło takiej koncentracji. Wiemy, jak bramkę straciliśmy, już tu nie będę rozbijał tego na czynniki. To sobie jeszcze spokojnie omówimy z zespołem. Natomiast fajnie odpowiedzieliśmy tą trzecią bramką. No, Puszcza jest zespołem, który przede wszystkim gra bardzo konkretnie, czyli przede wszystkim operowała tutaj w grze na tym, żeby zyskać rzut wolny czy z autu. Wiedzieliśmy o tym, mówiłem na konferencji przed, stałe fragmenty gry. Bardzo fajnie wybroniliśmy, tutaj brawa dla zespołu. Oprócz tego też z takim zespołem strzeliliśmy stały fragment, fajnie opracowany przez sztab szkoleniowy i ta bramka też na 1-0 była istotna. I druga rzecz, no to ten element dośrodkowania z bocznej strefy, no to będziemy sobie jeszcze analizować, bo było dużo tych dośrodkowań i myślę, że Tutaj <clears throat> musimy lepiej w tych bocznych sektorach bronić w perspektywie chociażby następnych spotkań. Jest radość, na pewno jesteśmy zadowoleni. Paru zawodników miało urodziny, także to jest fajny prezent. Daria miała akurat wczoraj, także myślę, że też to jest taki dodatkowy był bodziec, ale fajny prezent dla solenizantów w postaci 3 punktów, które zostają w Kielcach. Dziękuję.
Dobrze, że trener nie powiedział, ile lat skończyłam. Dziękuję. Czy jakieś pytania są do trenera?
Dziękuję.
Mam pytanie, jak wygląda sytuacja zdrowotna Marcela Gąsiora, bo dzisiaj kolejny mecz poza kadrą, jaki to jest uraz i kiedy możemy się spodziewać jego powrotu?
Znaczy walczymy na pewno z tym urazem. Tutaj sztab medyczny robi wszystko, żeby przede wszystkim doprowadzić Marcela na 100%. Trenuje indywidualnie, także zobaczymy, czy będzie akurat na następny mecz, czy w perspektywie jeszcze poczekamy. Ważne jest to, żeby zawodnik wyleczył się do końca, bo wiemy, jak ta liga będzie długa, prawda? Jeszcze dodajmy do tego, że to nie tylko runda <clears throat> jesienna, ale 3 kolejki rundy wiosennej, więc tutaj jest ważne, żeby umiejętnie doprowadzać na 100% zawodnika do zdrowia, żeby nie zdarzyło się tak, że wyjdzie powiedzmy na 80-90% i znów ta kontuzja się odnowi. Także tak Przemek Szarek też już trenuje na 100%, podobnie i Maciek Bortniczuk, także no tutaj <clears throat> nie ma oczywiście już więcej urazów, natomiast Kuba, no to wiemy, Osobiński to jest uraz, który jeszcze będzie związał się z rehabilitacją. Natomiast po meczu, no wiadomo, porozbijani jesteśmy, graliśmy z silnym przeciwnikiem, jeżeli chodzi o fizykę, no ale nic poważnego raczej nie powinno być.
No właśnie, bo ja też w tym temacie zdrowotnym. Konrad Forenc i Grzegorz Szymusik. Konrad po tym zderzeniu dosyć długo leżał, a Grzesiek Szymusik jak schodził, to tę lewą rękę tak nienaturalnie trzymał. Tam się nic złego nie stało?
No powiem tak, na gorąco trudno oceniać. W tej chwili chociażby jest pierwszy etap odnowy i tutaj fizjoterapeuci zajmują się zawodnikami, więc tą <clears throat> informację będziemy mieli jeszcze dzisiaj, czy coś ewentualnie stało się. Ewentualnie jeszcze mamy jutrzejszy dzień i od rana oczywiście będziemy bardzo mocno pracować, jeżeli chodzi o te kwestie zdrowotne i doprowadzania zawodników na 100%. No zobaczymy, tak jak mówię, dzisiaj nie odpowiem na to pytanie, na ile to są urazy, które mogą ewentualnie wykluczyć zawodników z następnego spotkania.
Czy jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie ma, to dziękujemy. Zapraszamy w sobotę 12:40.